Ale się fajnie zrobiło, w końcu w T V P będą rzetelne, prawdziwe informacje, nie będzie trzeba chodzić po innych kanałach szukać, wiecie? No tak, premier mówi, proszę bardzo.
Jest w telewizji publicznej, w T V P Info każdego dnia o siedemnastej czterdzieści Wykrywacz kłamstw. Taki program, który będzie reagował na i od pierwszego września reagował na manipulacje i dezinformację dotyczącą przede wszystkim naszego bezpieczeństwa. Także w każdy weekend program Sprawdzamy też będzie poświęcony temu. Ja, będziemy przekonywali, aby wszystkie media publiczne zaangażowały się w ten projekt odkłamywania dezinformacji. To jest dzisiaj kwestia bezpieczeństwa i, nie, i no, jestem przekonany, że dla każdego, kto ma minimum dobrej woli, prawdziwa informacja o tym, co się dzieje, będzie łatwo, powszechnie dostępna. Bardzo proszę kierować się w swoich ocenach, komentarzach wyłącznie tym, co jest potwierdzone przez instytucje państwa polskiego, przede wszystkim przez polskie wojsko, polskie służby i polskie instytucje, w tym media publiczne odpowiedzialne za y, y, prawdziwy przekaz.